W tym momencie mamy trzy widoki. Mamy widok do tworzenia nowej faktury, mamy widok do wylistowania wszystkich faktur i mamy widok strony startowej, z której możemy przejść na pozostałe dwie podstrony. To jak teraz się to odbywa? W pliku web kropka P H P każdy z tych routingów zwraca nam konkretny widok. To jest zastosowanie w porządku, jeżeli chodzi o strony statyczne w stylu strona o nas, strona kontakt, strona z jakąś polityką prywatności, regulaminem i tak dalej, która nie ma na sobie żadnej akcji, do której nie trzeba przekazywać żadnych konkretnych danych. Wyświetlamy po prostu kod H T M L-owy, ewentualnie wzbogacony jakimiś wstawkami z Laravela. Natomiast zamiast zwracać tutaj konkretny widok, chcielibyśmy odnieść się do akcji kontrolera, który to kontroler po przeprowadzeniu odpowiednich akcji zwróci dany widok. Może brzmi to trochę abstrakcyjnie, natomiast już tłumaczę, o co mi chodzi. To, co potrzebujemy teraz zrobić, to stworzyć nowy kontroler. P H P artisan make controller i nazwijmy go sobie invoices controller. Widzimy, że kontroler został stworzony z sukcesem i miejscem, gdzie tworzą się wszystkie nasze kontrolery, jest folder app, po rozwinięciu folder H T T P i tutaj mamy controllers. Jak widzicie, nasz invoices controller został poprawnie utworzony. To, co on robi, to rozszerza klasę controller bazową z Laravela. W tym momencie jest to pusty kontroler. Możemy do niego dopisać pierwszą metodę, czyli public function, przykładowo index. I ta metoda index będzie nam zwracać na przykład return view invoices kropka index, czyli ten sam widok, który zwracał obecnie nasz routing. W tym momencie chcielibyśmy, żeby on był zwracany już przez nasz kontroler. Jak możemy to zrobić? Wystarczy, że podamy tutaj nazwę kontrolera, a właściwie nazwę jego klasy oraz konkretną metodę. Podajemy to w nawiasach kwadratowych, czyli tak jak tworzymy tablicę. Kluczem będzie nazwa kontrolera, invoices controller, przekazujemy klasę, a argumentem będzie metoda, czyli tutaj akurat w przypadku dodawania faktur będzie to metoda create, którą za chwilę utworzymy, a w przypadku indeksu będzie to metoda index. Zapisuję. Plik zapisany. Zauważcie jedną rzecz. Akurat korzystając z Visual Studio Code, ja nie muszę się o to martwić, ale jeżeli korzystacie, powiedzmy, z jakiegoś mniej inteligentnego I D E dla P H P-owców, to moglibyście przegapić to, że wstawiając tutaj Invoices Controller, tak naprawdę Visual Studio Code zrobił dla mnie jedną linijkę więcej, czyli użycie i tutaj mamy podany namespace, w którym znajduje się invoice controller. W przeciwnym wypadku, nie dając tej linijki w tym miejscu, ta klasa nie zostałaby znaleziona. Więc jest to ważne, żeby poprawnie używać namespace'ów w momencie, kiedy ich potrzebujemy. Natomiast OK, przejdźmy już teraz do klasy Invoices Controller i dopiszmy metodę create. Kopiuję metodę index, zamieniam na create i tutaj zwracam widok nie invoices index, a invoices kropka create. OK, odświeżam naszą aplikację. Faktury ukośnik dodaj. Poprawnie wczytało mi dodawanie faktury. Jeżeli wrócę na faktury, mam listę faktur, czyli wszystko jest w porządku. Co nam tak naprawdę dają te kontrolery? No zauważcie, że tutaj możemy już sobie ładnie poukładać cały kod P H P. Możemy ten nasz widok wyposażyć w jakieś dodatkowe dane. Jakie? No już Wam w tej chwili pokażę. Robimy szybki test. Wchodzę sobie do widoku index blade P H P i tutaj chciałbym wyświetlić, powiedzmy, nazwę faktury. Więc zmienną, którą przekażę o nazwie name. Wyświetlanie zmiennych, czy właściwie wartości tych zmiennych, odbywa się właśnie też przy pomocy tych dwóch klamrowych nawiasów i podając w środku wstawkę P H P-ową. Żeby przekazać taką zmienną name do naszego widoku blade P H P o nazwie index, możemy wykorzystać do tego właśnie kontroler. Zobaczcie. Zmienna name równa się przekazana lista faktur. Następnie, żeby przekazać dane do widoku, wystarczy, że przekażę tutaj tablicę i wszystkie dane, które chcę przekazać dalej, czyli name, zmienna o nazwie name, jej wartość to będzie wartość zmiennej name, którą właśnie przed chwilą stworzyliśmy. Zobaczmy, czy tak nam to zadziała. W momencie, kiedy odświeżę teraz listę faktur, to widzimy, że wartość przekazana lista faktur to jest właśnie wartość zmiennej name, którą przekazujemy tutaj do widoku pod nazwą zmiennej name. To jest taka <laughs> korelacja nazw, natomiast równie dobrze tu mogę dać zmienną test, tutaj też zmienną test i ta wartość, ten klucz, który tutaj podaję, czyli name, jest wartością wiodącą dla naszego szablonu, więc jeżeli tutaj w szablonie mamy zdefiniowaną wartość zmienna name, to tutaj już do metody view musimy przekazać w argumencie o kluczu name daną wartość. Zobaczcie, odświeżę teraz. Wciąż działa bez problemu. Dobrze, to są kontrolery. Właściwie na razie jeden kontroler. Na razie wygląda bardzo biednie, bardzo pusto. Za chwilę w następnej lekcji poznamy metodę tworzenia modelu i stworzymy sobie właśnie model faktury. I mając ten model faktury, dzięki kontrolerowi pobierzemy sobie go z bazy, pobierzemy sobie listę faktur z bazy i w ten sposób będziemy mogli tą listę faktur przekazać właśnie do naszego widoku, który już będzie wiedział, w jaki sposób je wyświetlić.